Dzień dobry. Z dzisiejszej Ewangelii to taka jedna myśl, która jest praktyczna. Myślę, że ta Ewangelia może nam dać takie, taki pomysł na to, co to znaczy prawdziwa duchowość. Może być duchowość abstrakcyjna, słuchajcie. To jest taka duchowość, która zajmuje się tylko duchowością, czyli zajmuje się samą sobą. To jest taka duchowość, która szuka coraz to nowych pomysłów na to, jak się modlić, sposobów modlitwy, szuka nowych problemów duchowych, czy to będą zagrożenia duchowe, które są bardzo modne, czy to będą jakieś nowinki, na przykład jakieś nowe objawienia, a co tam Maryja powiedziała w jakimś nowym objawieniu. To będą takie, to będzie taka duchowość, która lubi rozmowy duchowe, czyli takie rozmowy na temat właśnie tego, jak Pan Bóg działa w świecie, o teologii, o katechizmie, różne kazusy będzie rozkminiała, co wolno, czego nie wolno, czyli wchodzi w moralność, w etykę i tak dalej. To będzie taka duchowość, która będzie mnożyła różnego rodzaju przykłady. Tymczasem ta dzisiejsza Ewangelia daje taką bardzo prostą rzecz na to, jak się weryfikuje duchowość. Bo Pan Jezus dzisiaj uzdrawia człowieka i mówi do niego na końcu tak: weź swoje łoże, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. To słowo idź do domu jest właśnie istotą duchowości, że moja duchowość, czyli to wszystko, co dzieje się w sferze ducha, w moich myślach, w moim sercu, w, w mojej duszy, w moich pragnieniach, w mojej relacji do Pana Boga, w mojej relacji do samego siebie, to wszystko musi się zakończyć tym zdaniem idź do domu. Co to znaczy iść do domu? To znaczy wróć do swojej codzienności. Dom to jest takie miejsce, w którym najtrudniej jest żyć duchowością. Bo to nie chodzi o to, że idź do domu i tam się zamknij i dalej rozważaj swoje pobożne treści, ale idź do domu, to znaczy dom to są relacje. Idź tworzyć relacje. Czyli to wszystko, czego się dowiedziałeś o sobie, o mnie, w imieniu Pana Boga teraz mówię, Boże, jak to brzmi pretensjonalnie, czego się nauczyłeś, weź to i idź do domu, to znaczy idź tworzyć relacje. Idź to jakby zweryfikować. Idź to zobaczyć w takim kluczu, że to nie może być abstrakcyjnym miałką gadką, tylko to musi być czymś, co rzeczywiście tworzy relacje. Dlatego I przyznaję się do tego publicznie, strasznie łatwo jest mi mówić do tej kamery, czyli też do was, jakieś tam swoje przemyślenia na temat duchowości. O wiele trudniej jest mi wrócić do domu, który mam po lewej stronie i tworzyć relacje z ludźmi, z którymi żyję. Tworzyć relacje potem, nie wiem, w szkole, która się skończyła na szczęście, są wakacje, tworzyć relacje z ludźmi, których spotykam w innych różnych miejscach. I to wcale już nie jest takie łatwe, jak gadanie do was o duchowości. I myślę, że w tym kluczu można przeczytać pierwsze czytanie, które jest dla wielu ludzi, szczególnie dwudziestego pierwszego wieku, bulwersujące, które zaczyna się od takiego zdania: Bóg wystawił Abrahama na próbę. No i potem jest cała ta historia z Izaakiem. To naprawdę nie chodzi o to, że Bóg bierze człowieka i wkłada go w jakąś historię, która jest po prostu nieludzka, po to, żeby sprawdzić, na ile Abraham wytrzyma, bo Pan Bóg zna nasze serca i wie dokładnie, ile jesteśmy w stanie wytrzymać i nie musi nas próbować, już to wiele razy wam mówiłem. Ale tu chodzi o to, żebyśmy przeczytali właśnie tę historię Abrahama z tej perspektywy ostatniego zdania z Ewangelii, że idź do domu, to znaczy zobacz, na ile potrafisz swoją duchowość, a Ignacy, nie Ignacy, tylko Abraham miał niesamowitą duchowość, bo przecież słyszał Boga, wypełniał Jego wolę, rozmawiał dużo z Nim, medytował to, co słyszał. A więc Abraham jest naprawdę człowiekiem duchowym. Ale teraz czas na to, żeby to, co przeżył jako duchowość, przełożyć na codzienność. I Bóg uczy Abrahama, że Izaak nie jest jego własnością. Izaak nie jest przedmiotem, którym Abraham może sobie dysponować jak chce. Nie podnoś ręki na chłopca, ta scena się tak kończy. Nie wolno ci go zabijać w moje imię. A więc Bóg uczy i wychowuje Abrahama, a tak naprawdę wychowuje człowieka jako człowieka do tego, że drugi człowiek jest kimś, kogo mam kochać, szukać w nim Boga, a nie jest przedmiotem, który mogę wykorzystać w jakikolwiek sposób, również do tego, co było w tamtym czasie i w tamtych kulturach ościennych normą, że mogę go złożyć w ofierze Bogu albo bożk-, bożkowi, bożku, jakiemukolwiek bożku, <laughs> bożkowi chyba, tak będzie poprawniej, dla swojego interesu. To można szerzej rozciągnąć poza kult jakiegokolwiek Boga czy bożka, że zobaczcie, że my często składamy innych ludzi w ofierze. A to w ofierze takiej, żeby się lepiej poczuć kosztem drugiego człowieka. Wystarczy włączyć internet, na przykład Twittera, gdzie na bieżąco ludzie różne rzeczy komentują. Jak bardzo potrafimy być okrutni w naszych, w naszych dyskusjach albo naszych gadaniach o innych ludziach. Potrafimy ich złożyć w ofierze samozadowolenia tylko po to, żeby siebie lepiej poczuć. To jest mój bożek, samopoczucie, lepsze poczucie od kogoś drugiego.
Zobaczcie, ile jest takich składanych ofiar z ludzi w życiu zawodowym. Kogoś trzeba się pozbyć, żeby zdobyć jego pieniądze, jego stanowisko. Zobaczcie, ile jest takich bożków, których skład- które składamy, takich ofiar, które składamy w kontekście naszych relacji. Znaczy, że żeby mieć z kimś lepszą relację, to składam kogoś innego, swojego nawet przyjaciela, po to, żeby mi nie przeszkadzał. Na szczęście nie robimy tego dosłownie, zabijając kogoś. A więc chodzi o to, żebyśmy doświadczając Boga w jakikolwiek sposób, szerzej patrząc, doświadczając jakiejś duchowości, żebyśmy to przełożyli potem na to, co w domu, czyli na relacje. Żebyśmy nie składali na ołtarzu naszej próżności, naszej wygody, naszego egoizmu kogoś drugiego. To taka moja propozycja do tego, jak ożenić, że tak powiem, te dwa teksty i co to w ogóle znaczy wierzyć w Boga i mieć jakąś duchowość. Do widzenia.